Witam serdecznie. Zobaczcie, kochani, jak można rozwiązać takie zadanie. Za nowe piłki i koszulki do szkoły zapłacono trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. Zakupiono czterdzieści piłek, dwa razy więcej niż koszulek. Koszt jednej piłki to siedemdziesiąt pięć złotych. Ile kosztowała jedna koszulka? Jakie rzeczy zostały zakupione? Zakupiono piłki i koszulki. I co? Wiemy, że piłek zakupiono czterdzieści, tak? A każda piłka kosztowała siedemdziesiąt pięć złotych. Więc ile zapłacono za wszystkie piłki? czterdzieści piłek po siedemdziesiąt pięć złotych. Wystarczy pomnożyć oczywiście czterdzieści razy siedemdziesiąt pięć. Wykonam mnożenie sposobem pisemnym, zero oddzielam, tak, zero do ko-, na końcu dodam do wyniku, cztery razy pięć to jest dwadzieścia, zero, dwa dalej, cztery razy siedem, dwadzieścia osiem plus dwa to jest trzydzieści, zero ściągam na dół, mam trzy tysiące, czyli trzy tysiące złotych zapłacono za wszystkie piłki. Teraz co wiemy o koszulkach? Wiemy, że piłek było czterdzieści i to było dwa razy więcej niż koszulek. W takim razie koszulek musiało być dwa razy mniej, czyli czterdzieści podzielić na dwa to będzie dwadzieścia. Kupiono tylko dwadzieścia koszulek. I teraz ile pieniędzy wydano na koszulki? Cała kwota pieniędzy to było trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt. E, skoro na piłki wydano trzy tysiące, to trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt odejmiemy to, co wydano na piłki, to zostanie nam reszta na same koszulki. Czyli na koszulki przeznaczono trzysta pięćdziesiąt złotych. Ile tych koszulek kupiono? dwadzieścia. Więc wystarczy teraz trzysta pięćdziesiąt złotych podzielić na dwadzieścia sztuk. I wykonam to dzielenie sposobem pisemnym. trzy się nie podzieli na dwadzieścia, ale trzydzieści pięć na dwadzieścia to jest jeden, jeden razy dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści pięć odjąć dwadzieścia to jest piętnaście, ściągam zero na dół. sto pięćdziesiąt na dwadzieścia to będzie siedem, bo siedem razy dwadzieścia to jest sto czterdzieści, odejmuję, zostaje dziesięć reszty. No i w dziesiątce już się nie mieści dwudziestka, więc do siedemnastki dopisuję przecinek, a na dole dostawiam jedno zero. I mamy sto podzielić na dwadzieścia. To będzie oczywiście pięć, bo pięć razy dwadzieścia to jest sto. Odejmuję, nie ma reszty. Czyli jedna koszulka musiała kosztować siedemnaście złotych pięćdziesiąt groszy. I taką odpowiedź już podam. Jedna koszulka kosztowała siedemnaście pięćdziesiąt. Dziękuję i życzę miłego dnia.